Może mogę ci nagrać scenkę przypominającą mojego znajomego, który zaprosił mnie na kawę. Ja kiedyś nosiłem takie słuchawki i mikrofon, to były inne. I mieszkałem w noclegowni dla bezdomnych na Przycach w Warszawie. I tak sobie chodziłem, bo ja używam to do internetu. Korzystam, ale tak sobie czasami nosiłem, na przykład yy, kiedy chciałem do kogoś coś powiedzieć, to, to opuszczałem mikrofon, ale chciałem powiedzieć na przykład w taki sposób, że niby mówię do kogoś innego, czyli że mam podłączone to <laughs> i korzystam z takiego środka łączności. No i coś tam ten kolega mówi, chodź ze mną na kawę, ja ci postawię i idziemy. I ja coś tam, coś tam mówię, nie? Tak idę i coś tam mówię do tego mikrofonu. A on mówi, z kim ty tam rozmawiasz? Do mnie. A ja mówię, z Bogiem. A on się mnie pyta, ty, a co on mówi? A ja mówię, zaraz, zaraz powiem, czekaj. Mówi, żebyś wsłuchał się w jego głos, to usłyszysz. <laughs> I to był koniec tej rozmowy. Taki.